Nina Terentiew o Krzysztofie Respondku po jego nagłej śmierci. Mówił, że on nie podoła, że nie da rady. Nagła śmierć Krzysztofa Respondka zaskoczyła jego najbliższych. Przyjaciele artysty wciąż nie mogą pogodzić się z myślą o jego odejściu. Nina Terentiew, która zachęciła kabareciarza do uczestnictwa w czwartej edycji programu Twoja twarz brzmi znajomo, właśnie opowiedziała o swojej znajomości z aktorem oraz o tym, jakim człowiekiem był prywatnie. W poruszających słowach wypowiedziała się o zmarłym przyjacielu. Krzysztof Respondek zmarł nagle. Krzysztof Respondek, uzdolniony aktor, piosenkarz oraz członek kabaretu Rak, odszedł niespodziewanie tuż przed świętami. 22 grudnia całą Polskę obiegła informacja o jego śmierci, którą w łamiących słowach przekazał w mediach społecznościowych przyjaciel artysty, Krzysztof Hanke. Odszedł mój przyjaciel, artysta kabaretu Rak Krzysztof Respondek. Nic więcej nie potrafię dodać. Okazało się, że Krzysztof Respondek tuż po występie na jednej z imprez świątecznych dostał zawału i stracił przytomność. Najwybitniejsi lekarze próbowali przez 3 dni ratować jego życie, niestety bezskutecznie. Artysta zmarł w wieku zaledwie 54 lat, pozostawił pogrążoną w rozpaczy żonę Katarzynę oraz dwie córki. Jego najbliżsi oraz znajomi ze świata show biznesu bardzo mocno odczuli tę stratę. Nina Terentiew, była dyrektor programowa Polsatu, w najnowszym wywiadzie wspomniała Respondka w poruszających słowach. Krzysztof Respondek zachwycił publiczność w Twoja twarz brzmi znajomo. Wszystkie osoby, które znały Krzysztofa Respondka, podkreślają, jak, mimo ogromnej sławy i sukcesu, który odniósł, skromnym i empatycznym był człowiekiem. Nina Terentiew ujawniła w rozmowie z Pudelkiem, iż to ona musiała namawiać artystę na udział w programie Twoja twarz brzmi znajomo, w którym ten zachwycił całą publiczność. Widzowie show do dziś chętnie wracają do filmików z jego występami, ponieważ wyróżniają się one wyjątkową oprawą artystyczną. Tymczasem Krzysztof Respondek miał zupełnie nie wierzyć w to, że poradzi sobie na łamach muzycznego show. Krzysiek był uroczym człowiekiem, niezwykle zdolnym i niezwykle skromnym. Kiedy proponowałam mu najróżniejsze rzeczy, Krzysiek mówił, że on nie podoła, że nie da rady.
Pamiętam, że największe dyskusje odbywaliśmy, kiedy chciałam, żeby wystąpił w Twoja twarz brzmi znajomo. Usłyszałam, że nie, nie nadaje się, może pójdę tylko na próbę. Ale ostatecznie wystąpił. Ta jego skromność była czymś tak uderzającym i tak rzadkim w showbiznesie, ujawniła właśnie była dyrektor programowa Polsatu. Nina Terentiew wypowiedziała się o Krzysztofie Respondku. Śmierć Krzysztofa Respondka była wielkim zaskoczeniem dla jego bliskich, ale również tysięcy fanów. Nie wiedzieli oni jednak, że aktor zmagał się z przewlekłą chorobą, o której właśnie opowiedziała jego przyjaciółka. Niewykluczone, że to właśnie ona przyczyniła się do zawału, który przeszedł. Jednak wszyscy podkreślają, że w ostatnim czasie Krzysztof Respondek czuł się dobrze, a do tego regularnie pracował. Nic nie zapowiadało tragedii, która miała się wydarzyć. W rozmowie z Pudelkiem, Nina Terentiew wypowiadała się o artyście w samych superlatywach. Wspominała go jako optymistycznego, życzliwego człowieka. Właściwie nigdy nie widziałam go smutnego, zawsze był uśmiechnięty, serdeczny. Nie mówię tego bynajmniej dlatego, że go nie ma, choć ciężko jest mi to sobie uświadomić, tylko dlatego, że naprawdę taki był. Jeżeli mnie słyszy, tu go całuję z całego serca i życzę mu, żeby śpiewał w niebie tak pięknie jak na ziemi i wszystkim rozdawał swoje uśmiechy, podsumowała Nina Terentiew.